Dzień dobry, Katarzyno.
Cześć, cześć!
Widzę, że jesteś bardzo zajęta trochę.
Troszkę tak, mamy dzisiaj nowego bohatera na filmie, Bobek!
Gdzie ty jesteś, pies?
Bobuś, chodź! Chodź, chodź! Bobuś ma teraz zabawkę. O.
No chodź tu. No chodź. <laughs> Tak.
Bobuś jest szczeniakiem.
Znaczy, normalnie ile ma?
1,5 roku, ale ma zachowania 3-miesięczne szczenie.
Tak, dokładnie. Ja przyszłam dzisiaj pierwszy raz, poznałam go i po prostu jak szczeniak. Bawić się chce, biegać, szarpać, zabawki przynosić, nie?
Tak, tak.
No. Czy podać ci chodzik, Katarzyna?
Poproszę.
Dobra.
Wiesz, chodź, Bobek. Chodź, pokaż, jak służysz, chodź. Chodź, pokaż, chodź.
Trzymaj.
O, służysz, tak? Tak służysz. Oj, oj, oj.
Nawet w obiektyw się patrzy, to jest pies iście do naszych filmików. <laughs>
Tak, tak. Tutaj próbuję zaczepiać oczywiście.
No dobra, to powiedz nam coś o Bobusiu, twoim kochanym.
Bobuś ma 1,5 roku, przybył ze schroniska. Jego pan był niepełnosprawny, słuchajcie.
Mhm.
I tutaj ważna uwaga, on wchodzi ze mną pod prysznic i ze mną wszędzie.
Mhm.
Więc
Mhm.
oczywiście nie mogę mu zabierać go do Warszawy, więc filmy z rebornami będą, znaczy z rebornem, ale w głów, wiecie, jak on pilnuje Amelii, jak on wkłada łepek do fotelika i sprawdza, czy ona jest.
Mhm. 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 Mhm.
To jest w ogóle niesamowite, że on umie tak ze mną współgrać, tak?
Mhm.
Nie mówiąc o tym, że jak byłam ostatnio u Ewy, bo byliśmy na chwilę imieninowo, to potem z nerwów wymiotował mi całe popołudnie, słuchajcie.
Mhm. Mhm. Że go zostawiłaś.
On ma... Tak, tak, że go zostawiłam.
Mhm.
Z Mańkiem się oswaja.
Mhm.
Z Figą, no to też tak bardzo, bardzo towarzyski. Pilnuje plecaka.
Mhm.
Bardzo lubi wkładki gryźć i buty.
<laughs>
Więc moja mama tutaj jest niepocieszona z tego właśnie powodu.
Mhm. Mhm.
Co ciekawe, lubi też gryźć kabel od pompy. <laughs> Więc
Bo zwisa i się dynda, więc <laughs> wszystko co wystaje i dynda, to jest jego.
tak, tak. Więc wszystko co Tak. Tak, dokładnie. Słuchajcie, śpi w łóżku ze mną i kładzie się na mnie w sposób tak, że on leży na całej mojej długości mojego ciała rano.
Mhm.
Dzień dobry.
<laughs>
I dopiero wstajemy i daję mu Pokarm i o, i cały czas ma tą zabawkę.
Mhm.
Leży jak długi wyciągnięty.
Tak. Wam pokażę. O, o.
Buty Weroniki już są zainteresowane do...
Bo ja też mam psa, więc on czuje.
Tak.
No. No i co, pokażesz się tu? Tak, ładnie się pokaż widzom wszystkim. Przywitaj się z nimi.
Tak jest.
Tak, tak. Przywitasz się z widzami? <laughs> No dobra.
Je karmę Britę.
Mhm.
Zamówiłam mu teraz trzy paczki. Także na 4 miesiące powinno jakoś to starczyć.
Mhm.
Pochłania, słuchajcie, jedzenie. On nie je.
<laughs>
On w minutę ma pustą miskę, słuchajcie.
Mhm.
Był tak chyba głodzony, albo tak mu oszczędzano tego jedzenia.
Mhm.
O, widzicie, on tutaj nawet do kamery się...
No tu. Tak, zaraz wam pokażę, czekajcie, o. Nie wiem, czy go widać, czy go nie widać.
Chyba widać.
Pcha się na wizję. <laughs>
Pcha się na wizję, tak. Ze mną jest bardzo zżyty.
Mhm.
I nie lubi zostawać sam, więc teraz będzie praca nad filmami z Bobkiem.
Mhm.
Pojedziemy jeszcze dzisiaj do biblioteki, słuchajcie, pozałatwiać sprawy, ale wtedy dam Julii SMS-a, żeby go po prostu, żeby on nie zauważył, że ja wyszłam, bo znowu będzie żyganko.
Mhm. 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 Możemy spróbować go zabrać. Zobaczymy. Możemy spróbować go zabrać. No to ma być pies towarzyszący.
No tak. No tak,
Kiedyś musi być ten pierwszy raz, że wyjdzie z tobą gdzieś, nie?
zobaczymy.
No.
Tak.
<laughs>
Więc zbieramy się, słuchajcie, i zobaczymy.
Dokładnie. On jest u ciebie 2 tygodnie? Prawie 2 tygodnie, nie? W czwartek minie?
10 listopada przyszedł.
10 listopada, no to tak, to 2 tygodnie będzie teraz chyba w czwartek, nie?
Tak, tak.
No to już ładnie. I co, dobra to była decyzja?
Myślę, że najlepsza decyzja.
Mhm. Widać po tobie, że promieniejesz radością. Myślę, że to dużo Bobek tu zdziałał, co? Nadaje radość, czy nie w życiu?
Bobek niesamowitą daje radość.
Mhm.
Przede wszystkim... A, słuchajcie, no i chciałam go oczywiście zapakować do Warszawy.
Mhm.
Spakowałam mu zabawki, spakowałam mu smakołyki. Mama się pyta, słuchajcie, no a co ja robię?
Mhm.
A ja mówię, no pakuję dla Bobka, nie? Na szczęście miała pani Beata ze mną wieczorem i wybiła mi ten pomysł, że to dla niego za duży stres.
Mhm. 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 Jak na pierwszy raz taką długą podróż.
Więc bez Reborna, bez Bobusia, cukier 520 u pani profesor.
Mhm.
Wiemy, że jest zaburzona neuroregulacja.
Mhm.
Pytacie się mnie o Reborna.
<laughs>
Więc tak, powiem wam tak.
Tylko ją ubieram, przebieram i stabilizuje mi się cukier.
Mhm. Mhm.
Po rozmowie z panią doktor Teresą Jadczak-Szumiło wiemy, że Reborn daje poczucie bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm.
Już nie mówię o innych emocjach, żeby tutaj nie było, że znowu za daleko odjeżdżam.
Tak. Mhm.
Bobek! Chodź! Gdzie jesteś?
On tu leży, gryzie sobie tą zabawkę.
No i właśnie tak wygląda sytuacja.
Mhm.
Ty! A ty co? Co się tak trzepiesz? Daj. Poproszę.
<laughs>
Nie? No, także widzicie, z Bobkiem jest bardzo dużo takiej fajnej pracy terapeutycznej, ale też tutaj uwaga, dajemy taką naukę normalnej relacji.
Mhm. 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 Tak.
Czyli jeżeli go zostawiam, no to muszę mieć jakiś przedmiot, tak?
Mhm.
Chociaż z Martą powiem Wam, że bez Reborna też było fajnie, ale mieliśmy problem, bo to będzie w osobnym filmie.
Mhm. Mhm. Mhm.
System ratownictwa medycznego zupełnie nie rozumie osób z FASD.
Mhm. Ale to nagramy o tym film.
Więc tak.
No dobra, a powiedz mi jeszcze tak na zakończenie, czy planujesz jakąś tresurę, jakieś szkolenie z Bobkiem, czy coś, czy nie?
Wiecie co? Nie wiem na razie.
Nie wiesz. Mhm.
Jesteśmy w stałym kontakcie z panem behawiorystą.
Mhm.
Z tego, co obserwuję, no to on musi się po prostu mieć ten etap szczeniaka.
Szczenięcy, no. Mhm. Po prostu wyszaleć, zająć go i gdzieś tam przejść ten etap i...
Wyszaleć, zająć, przejść etap i po prostu dać mu tą możliwość.
Mhm.
Mama go wykąpała pierwszego dnia.
Mhm.
Słuchajcie, tak szczeka na mamę. Tak ze mną jest, że to nie ma, że to chyba w ogóle była najlepsza decyzja.
Mhm.
Zobaczymy jak dalej.
Mhm.
Także musicie się przyzwyczaić, że Bobek będzie takim towarzyszem.
Mhm. Tak. Na filmach i w ogóle w życiu. <laughs> Tak, wiadomo.
Oczywiście z rozsądkiem, tak? Bo no nie wszędzie go będziemy mogli zabrać.
Mhm. Mhm.
Więc no skupimy się na tej neuroregulacji. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mhm. Dokładnie. Dobra, to my się kończymy, żegnamy. Bobek, pożegnaj się.
Żegnamy. Bobek, Bobek. No cio, chodź.
<laughs> Dobra, i do zobaczenia w kolejnym filmie.
No chodź. Do zobaczenia.
Pa!
Pa.
Katarzyna?
Witajcie, witajcie.
Czy chcesz, żebym go od ciebie wzięła? Czy nie? Nie?
Nie, nie.
Dobra, trzymasz go. Bo jesteśmy...
Jesteśmy w parku.
Bubi. Bubi Rubi.
Bobik. Bubek. Siad.
Super.
Super.
Tak, jesteśmy w parku.
Bo byliśmy u weterynarza z Bobusiem.
Dokładnie.
Jest zdrowy.
Bubuś się cieszy.
Tak, Bobuś jest zdrowy. Dostał tabletki takie standardowe na odrabaczenie.
Tak.
Ma trochę przyciętą sierść.
Mhm.
Zobaczymy, czy nie będzie z tego grzybicy, ale na razie pani doktor uspokaja, że nic tam się nie dzieje takiego.
Tak, i że trzeba obserwować.
I waży 11 kilo, słuchajcie.
11 kilo waży. Jest rana, mu się po kastracji ładnie goi, prawda?
Właściwie już mu się zagoiła.
Dokładnie. Na kogo ty patrzysz tam, pies? On coś tam obserwuje. No i co?
Tak.
I podobało ci się u pani weterynarz? Tobie?
Bardzo mi się podobało.
Bubusiu, tobie się podobał u pani weterynarz?
Bubuś? Tak.
On teraz, słuchajcie, jest zajęty, bo idą ludzie i dzieci, więc jest wszystkiego ciekawy.
Tak.
A my idziemy na chwilkę spacerku i zaraz wracamy, idziemy na zakupy.
Tak.
Tak?
Tak. No i dostanie oczywiście jeszcze, jak wrócimy, pomoże mi Weronika dać tą tabletkę.
Tak, mogę. Mogę ci pomóc dać. No i będziemy dalej kręcić filmy.
Tak, i działać.
Dokładnie, bo jeszcze dzisiaj na zakupy jakieś trzeba jechać, nie?
Tak, tak, tak.
Żeby coś do jedzenia kupić do domu. Dobra, to co, żegnamy się?
Żegnamy się, dzięki.
Pa!
Pa.